Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Wiejska Kurka. Dziś mamy sobotę i robimy, robimy porządki w kurniku. Niestety wczoraj padało i na wybiegu u kur niosek zrobiło się straszne błoto. Musimy to posprzątać, bo się po tym wybiegu nawet nie da chodzić. Wszędzie jest błoto, nawet w środku kurnika. Kury zawsze mają radochę, jak zostaną wypuszczone na trawę. To nasze grinszelki. Jeszcze się troszeczkę boją, ale jeszcze niedługo się przyzwyczają do nowego domu. Ostatnio do nas przyszły ła parka, kurka, kogucik rasy Wyandotte. Jedna kurka się za daleko zapędziła, a teraz ją zagonimy.
Już prawie ściółka zebrana. Za chwilę będzie świeża. Mamy tutaj kogutka białego i tego czerwonego. Jakby był ktoś chętny, to niech do nas pisze, to możemy go sprzedać. I dorzucimy do tego też kurę nioskę. Do białego białą kurkę, do czerwonego czerwoną kurkę. Maila zostawimy w opisie. Kurki noszą jajka, są z tego roku i jest też możliwość wysyłką, wysłanie wysyłką. Niestety w tym roku mamy dużo kogutków na wybiegu, bo się tyle wylęgło. Teraz idziemy po sianko. Psinka z poprzedniego odcinka znalazła swój dom. Mówimy wam o tym teraz, bo miał u nas zostać, ale nasza sąsiadka wzięła go. Ładujemy sianko. Słoma by była lepsza, ale niestety jej nie posiadamy. Koszyk mamy już pełny, a teraz ładujemy do taczki. W grudniu wraca mój tato i pokażę wam, jak budujemy kurnik dla ozdobnych kurek. Przywita się z wami Kasi, Irenka, Rózia, Helenka, Gabrysia, a te nowe kurki, koguciki, Nie mają jeszcze imienia. Tu mamy sandezję i teraz dezynfekujemy kurnik. Wszystko dokładnie obsypujemy. Teraz będziemy wkładać sianko do gniazd. Teraz sypiemy sandezję do gniazd. Tak wyglądają czyste i odświeżone gniazda.
Teraz jest czyściutko i pachnąco w kurniczku. Mamy te gniazda tutaj.
Nie.
Kura weszła do pudełka i teraz nie umie wyjść. Wybieg i kurnik są posprzątane. Za chwilę wganiamy kurki i damy im dynię do jedzenia. Mamy tu taką olbrzymią dynię dla kur. Zaraz ją podzielimy i ich poczęstujemy.
To już tyle w tym odcinku. Zapraszamy do oglądania następnych odcinków i przypominamy o kogutkach na sprzedaż i prosimy o zostawienie subskrypcji, łapki w górę oraz komentarzu. Pozdrawiamy.